Nie ma mniam, mniam. Niunia, tego nie wolno ruszać. Nu, nu, nu. To szukaj mniam, mniam. To nie jest mniam, mniam. Kwiatek nam się zawija. Babcia i tak powie, że odpustowa czapka. Tamta jest za duża, mamo. Będziesz myła rączki? <laughs> To są mamusi karteczki do nauki. Szukasz mniam, mniam? Tak, to mamusia musi się uczyć, ma egzamin.